Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 10 marca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to skoczek, a więc karta, która mi wypadła, As Pentakli. I o tej karcie za każdym razem, jak się pojawia, mówię, że jest to brama wiodąca do prawdy, dlatego że dziś mamy szansę na zasianie tego ziarna, które będzie owocowało w przyszłości, które będzie owocowało bardzo obficie. Zwróćcie uwagę, tu jest zając chyba, czy królik, zając chyba, który jest symbolem płodności, tylko wystarczy przez tą bramę przejść, więc dziś będziemy mieli szansę na to, żeby być może dokonać, zacząć, nawet nie dokonać całkowicie, zacząć jakąś zmianę w naszym życiu, która będzie owocowała w przyszłości. Energia Asa Pentakli to też energia pracy, harmonii, działania właśnie w taki zharmonizowany sposób, które prowadzi do takiego zadowolenia. Oczywiście jesteśmy w żywiole ziemi, a więc As Pentakli to też potencjał tego bogactwa, tej obfitości w życiu i jeszcze raz zaznaczam, obfitość to wcale nie musi być tylko i wyłącznie związana z pieniędzmi, czy z majętnością taką fizyczną. Natomiast to w dużej mierze będzie takie ugruntowanie naszych działań, budowanie naszych fundamentów, rozwijanie się dokładnie w takim kierunku, w jakim chcemy. I dlatego o tej karcie często się mówi, że jest to taki fundament naszego dobrego przyszłego życia, o ile zdecydujemy się przejść przez tą bramę, o ile zdecydujemy się wykorzystać tą energię, żeby zasiać na przykład to nasiono. Ta karta to zawsze jest dobry omen, który zapowiada pozytywne rzeczy, pozytywne zmiany w naszym życiu. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że część z nas może powiedzieć, no nieprawda, bo nic się nie wydarzyło. Natomiast to my musimy wykorzystać okazję, obserwujmy, co się dzieje dookoła i wykorzystajmy okazję, aby zasiać to nasiono. Słuchajmy tego, co się dzieje dookoła. Być może wtedy będzie nam łatwiej zrozumieć. Niektóre sygnały do nas docierają jakby przez grubą warstwę naszych uprzedzeń na przykład. I dlatego często ich nie dostrzegamy. My jesteśmy w talii pani Renaty Lechner Thelema Tarot. Ja zaraz ją tu wyostrzę, proszę. Tak to wygląda. A więc to ugruntowanie, ten początek czegoś będzie naprawdę bardzo ważny, bardzo ważnym elementem. To zasianie tego nasiona będzie powodowało, oczywiście odnoszę się też do takiego bogactwa wewnętrznego, zanim ruszymy dalej z tym do przodu. Więc to będzie w taki sposób oddziaływało. As Pentakli przecież odzwierciedla naszą gotowość. Jesteśmy w żywiole ziemi i może nie jest to szybkie, nie jest to dynamiczne, ale to jest ta nasza gotowość do zmierzenia się z tym, do ruszenia do przodu, do wykorzystania tego sygnału, który dostrzegamy, który widzimy.
I oczywiście to bogate życie, o którym często mówimy, może być w sferze wewnętrznej, jak i zewnętrznej, tak? To też nie jest tylko tak, że świat zewnętrzny jest poza nami. My jesteśmy razem w tym wszystkim. I dlatego ta karta to takie przesłanki ku wielkiemu spełnieniu, ku możliwościom, które pojawiają się na naszej drodze. I dlatego dobrze jest wiedzieć, w którym kierunku chcemy zmierzać, jakie części naszego życia albo jakie obszary naszego życia chcielibyśmy ubogacić, chcielibyśmy, żeby były jeszcze piękniejsze. To nie jest tak, że nagle chcemy mieć miliony i będziemy grać w totolotka, albo chcemy, nie wiem, pięknie wyglądać i udamy się na operację plastyczną. Tutaj trzeba działać ze swojego wnętrza, tak? To jest takie powolne, metodyczne działanie, które opłaci się w przyszłości, gwarantuję. Dlatego dobrze jest pracować intensywnie nad takim odkrywaniem siebie, odkrywaniem tych możliwości, które są dookoła nas, ponieważ ta obfitość jest dookoła nas, tylko trzeba ją czasami dostrzec, trzeba usłyszeć te sygnały i je wykorzystać. Oczywiście to jest impuls, to jest pierwsza karta w pentaklach, a więc to jest ten impuls, to nasiono, o którym powiedziałam wcześniej, który musimy zasiać, żeby w przyszłości zaowocowało. To właśnie dzięki takiemu działaniu możemy doświadczyć czegoś wielkiego, czegoś tego, do czego dążymy, tego zadowolenia, całkowitego zadowolenia, spełnienia, ale przypominam, to jest dopiero początek drogi i to jest ten czas na takie ugruntowanie naszej pozycji, naszych działań, ukierunkowanie ich troszeczkę. Dlatego dobrze jest właśnie działać z planem, ale też w taki spokojny sposób. To jest często karta, o której się też mówi, że to jest takie połączenie tego, co we wnętrzu, z tym, co na zewnątrz, a więc duchowości z fizycznością. Spróbujmy przyjrzeć się temu, co się dzieje dzisiaj i co będzie się działo dzisiaj i w jaki sposób możemy wykorzystać te sygnały, w jaki sposób możemy zasiać to ziarno na przyszłość, żeby można było działać w sposób harmonijny, żeby można było nie zmuszać się do niczego. Oczywiście coś, co będzie związane z pracą, tak? Co będzie związane z naszymi działaniami. No, żywioł ziemi to jest materia, tak? Czyli ten świat zewnętrzny, to namacalna rzecz, którą możemy zrobić. I dzięki temu będziemy odczuwać tą radość, będziemy odczuwać tą harmonię, będziemy odczuwać, że budujemy coś, stawiamy fundamenty pod coś i to będzie dawało nam zadowolenie. Więc myślę, że to jest świetna karta, aby ją wykorzystać. Jesteśmy w połowie tygodnia, aby ją wykorzystać właśnie po to, żeby zobaczyć, co możemy zrobić dla siebie, co możemy zrobić dla innych, w jaki sposób możemy sprawić, żeby nasze życie było bardziej zrównoważone, zharmonizowane. Ten fundament dobrze jest zaczynać, nawet nie zaczynać tak naprawdę, ten fundament dobrze jest stawiać albo umacniać nieustannie, ale dziś być może będzie szansa na to, żeby właśnie coś w tym kierunku zrobić. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą energię Asa Pentakli właśnie po to, żeby ugruntować nasze fundamenty, wzmocnić jeszcze je, wiarę w siebie, w sposób, w jaki działamy, czy kierunek, w którym zmierzamy. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.